Co zbudujesz i do jakiego stanu w dzisiejszych czasach za siedemdziesiąt tysięcy złotych? Na przykładzie projektu Weronika osiemdziesiąt siedem metrów kwadratowych ze strony zbuduj sam dom kropka p l. Dom ma powierzchnię zabudowy sto dwanaście metrów kwadratowych i powierzchnię użytkową osiemdziesiąt siedem metrów kwadratowych. Na zdjęciach widzicie, co możecie w tej kwocie zbudować. Jest to budowa w stu procentach w systemie zleconym. Żadne prace nie były wykonywane przez inwestorów. Nie jest to nawet stan surowo otwarty, ponieważ jest to wykonane do wieńca. Ale podamy Wam konkretne koszty. Projekt tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Geodeta, mapka do celów projektowych, wytyczenie słupków dziewięćset plus osiemset, architekt, adaptacja, zmiany w projekcie cztery tysiące sześćset plus tysiąc pięćset dwadzieścia, koparka tysiąc dwieście plus wywóz sześćset, kierownik budowy cztery i pół tysiąca, piasek, hydraulik, materiał, podsypka sześćset pięćdziesiąt, tysiąc czterysta czterdzieści dwa, siedemset dziewięćdziesiąt, bednarka, elektryk oraz materiał sześćset pięćdziesiąt plus pięćset, drewno sześćset, materiał na ściany i beton dwadzieścia dwa tysiące sześćdziesiąt złotych plus dwanaście tysięcy dwieście, robocizna pierwszy etap fundament pięć tysięcy sto, drugi etap ściany jedenaście tysięcy dziewięćset, razem siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście dziewięć złotych. Czy to dużo, czy to mało, musicie ocenić sami. Projekt znajdziecie na zbuduj sam dom kropka p l.